Właśnie skończyłem kręcenie materiału, zaraz wracam do chałupy na montaż i nie wyszło do końca tak, jak chciałem, bo chciałem z dyliżansu na konia skakać, ale organizator się nie zgodził, bo nie miałem stroju i że z mikrofonem, to że im zepsuję mikrofon. Bo ja miałem tutaj nie pracować na tym pokazie, tylko nagrać, tak sobie wpaść, nagrać kolegów, jak jeżdżą. Tak żebyście zobaczyli, jak wygląda tak za kulisami taki pokaz kaskaderski konny. Ale mnie poproszono, żebym pogadał do mikrofonu i mam nadzieję, że tak z ciekawością zobaczycie, jak wygląda taka praca, jak wygląda pokaz, taki jakby dzień pracy dla osoby, która ma inny rodzaj roboty niż to, do czego większość z nas i z was przywykła. Zapraszam na odcinek. Lecimy. Dzisiaj idziemy na pokaz kaskaderski konny. Zobaczycie, jak moje życie kiedyś wyglądało. Ja tam nigdy... Ja tutaj nie jestem częścią tego pokazu, ale kolega akurat jest.
Your destination is on the right.
Więc zobaczymy, czy nas wpuszczą na krzywy ryj, czy nie wpuszczą na krzywy ryj. <laughs> Nagram o nim odcinek. Koniki. To tu są ci amatorzy od koni?
Tu mamy kolty. Wszyscy pamiętają warunki bezpieczeństwa, że dopiero odbezpieczamy, jak już jedziemy i jesteśmy w galopie. Zaraz wszystkie będą yy, ci, co jadą konno, kabury sobie założyć na ten. Yy,
Jedna, nie?
tak, tak. I to tam następny, Wojtek. Ja ładuję broń.
Nie no, bo które tamte idą, czy te wszystkie? Tamte walizki?
Te wszystkie, te, które walizki?
Jakbym się w czasie cofnął, tylko że wody nie ma. Ludzie się poogarniali. Cześć chłopaki. Zakaz dotykania koni. Zakaz jest, wiem, jest zakaz, nie bój. Cześć. Cześć. Jak to jak wczoraj ta Legnica poszła?
Co?
Jak to? Tak?
Ale to jesteś tą samą co ten, czy nie? Na pewno nie.
Cały czas to samo.
Tak?
Paweł, no wiesz, no nie gadasz z byle kim. Ja w życiu miałem w łóżku trzy kobiety, nie?
Tak. W tym jedna wspólna ze mną.
Wiesz co, pewnie jesteśmy szwagrami gdzieś tam na jakimś pokazie, nie?
Coś tam się zadziało.
Jak, jak masz założone skarpety i płaczesz, to nie jest k***stwo.
Co się śmiejesz, to jest prawda.
On był bez.
Ej, e, ten!
Ale płakał.
E, Hubert!
Nie płakał właśnie, podobało mu się.
Hubert!
Dla tych, co nie wiedzą, ja pracuję dla grupy kaskaderskiej Blizzard, a to jest grupa Apolinarski Group. Szefem grupy jest Paweł Apolinarski. To jest konkurencja nasza. Kiedyś była częścią naszego wspólnego krajowego kartelu, jeżeli chodzi o kaskaderkę konną. Przyjechałem tak sobie pokręcić z Pawłem, bo akurat jest w mojej okolicy. Stwierdziłem, że się spotkamy i chyba mnie do roboty zagnają, także. Bijemy się na szable?
Nie, dziś nie bijemy się na szable. Dziś jest West, dziś jest e, Dzika Ameryka, dziś jest Diligence, dziś jest napad na Diligence przez dziką bandę.
Bo że jest L G B T, to widzę po ciuchach.
Tak. <laughs> Słuchajcie, dobra, jest tak. Na czym rzecz polega? Wjeżdżamy, robimy dwa kółka dyliżansem, dyliżans jedzie. Wychodzą dziewczyny, które mają e, kasę, no, że tak powiem, e, z niecnych, z niecnych wyczynów i chcą się nierządnych i chcą się przemieścić do innego, do innego miasta.
Tylko że ja nie jestem ubrany, to też jest, wiesz, minus.
No to nie wiem, to lepiej, że będziesz z dołu i będziesz patrzył i nagrywał tak, nie?
No to chuja będzie, kurwa, jakie mam komentować i nagrywać na raz tego, to tak będzie, wiesz.
Wojtek!
No, no później wyciągasz dziewczyny, nie?
A na dole najpierw. Potem
No najpierw do góry się bijecie, nie?
I potem na dole.
No. A później go zwalasz i na dole dwa, trzy strzały tam. Pamiętaj, że rzecz dzieje się niedaleko Wisconsin, piętnaście kilometrów od Montany po prawej stronie, gdzie drzewo bananowe.
Tam koło tego, koło, koło C P N-u, nie?
Tak, do Orlenu.
<laughs>
A ja telefonu nie zostawiłem w kieszeni.
Uruchomisz swoją gadkę, twoja robota zrobi wszystko.
Hmm?
Komentarz jest tak kurwa ważny.
No, jemu lepiej nie, bo zaraz będzie, za dwie...
Jakby był taki ważny, byś mi kurwa płacił za to.
Zapłacę.
<laughs> Nie no, dzisiaj nie musisz.
O.
Ale obiad dostaniesz.
<laughs> Za kotleta dawno nie robiłem. Gdzie mam iść? Czekaj, gdzie oni tam mogą mieć? Tu masz kontener. Dzień dobry.
Co przywieźliście dobrego, panie? Pizzę.
Nie muszę się nic martwić, jak widzę ciebie.
No tak, muzę masz? Nie zgodzili się organizatorzy. Organizator się nie zgodził. Bo ja chciałem na górze być, gadać, nie? Ja wiem, ale on powiedział, że nie, bo ja chciałem tak, żeby oni się napierdalali, ja bym zszedł tutaj z tyłu, by było dobre ujęcie, potem, potem bym z góry kręcił, potem bym najwyżej, wiesz, z tego, z dyliżansu na konia skoczył i odjechał, nie? I zajebisty by był klip. Chuja, kurwa.
Do środka, odpalać, odpalać yy, tym zapalniczkami i wyrzucajcie. Słuchajcie! Na początku zrobię dwa kółka w lewo, ale później zmienię, będę jeździł w prawo, żeby on mógł lepiej wskoczyć. Rozumiecie? No. I będziemy rzucać zawsze z drugiej strony. Więc wyjedźcie po zewnętrznej. My rzucamy do środka, a wy po zewnętrznej.
Dobra, dwa, dwa kółka.
Tak. Macie zapalniczkę?
Mamy.
Dawaj, daj jej zapalniczkę.
Paweł, kiedy, kiedy wyjechać po drugi kierunek?
Ja zrobię jedno kółko, drugie, podjadę, wezmę dziewczyny i jak podjadę z dziewczynami, wtedy wyjeżdżasz na środku, kładziesz konia, Krzyś mówi, że to jest zwiadowca, nie? I coś się kombinuje?
Chodziło o seks?
Tak.
Nie, zła nie złapałem. Po raz kolejny zostałem poniżony i <laughs> sprowadzony do roli ga- osoby gadającej, więc będę gadał. Ale wam postaram się nagrać to jak najbliżej wszystkiego, znaczy na co mi organizator pozwoli, bo powiedział, że nie będzie żadnej partyzantki.
Nie wiem, czy on nie kończy.
No to jak kończy, to kończy, no Boże. Ja się kłócić z mądrzejszym nie będę. Bo plan był taki, że ja jestem na dyliżansie, chłopcy się biją na dyliżansie. Na tym, nie? Potem ja zeskakuję na konia, bo jeden ma spaść z konia i potem koń idzie koło dyliżansu zawsze, nie? Ja miałem, jak dyliżans jedzie, na konia galopującego wskoczyć i ujęcia by były zajebiste. Ale się nie zgodzili, żebym mikrofon brał na to, nie? A w ogóle nie miałem gadać dzisiaj, tylko tak przyszedłem towarzysko z kamerą. <laughs> Zobacz, chciałem zobaczyć, czy się wbije na pokaz i się wbiło. Today we'll take you back in time. The rest will be narrated in Polish as the vast majority of this audience is Polish speaking. Szanowni Państwo, skończyliśmy już z obcą mową, więc witamy w Dzikim Zachodzie, w Starym Kentucky, rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty drugi. Ja Państwu powiem tak, jeżeli Państwo nie zaczniecie natychmiast brawa bić i ich zachęcać, oni tak będą w kółko jeździć. Paweł to jest ten najsłynniejszy kaskader, który tutaj dzisiaj z nami jeździ, to jest ten, który powozi. I teraz wyobraźmy sobie, że mamy troszeczkę tutaj większy teren, jest w miarę wysoka trawa i konia trzeba było położyć, bo w ten sposób czyniło się obserwacje, aby koń nie był widoczny. Taki jeździec, to już zaczęło, to już było w średniowieczu i to wczesnym robione, mógł tak leżeć godzinami i dobrze właśnie wyszkolony koń spokojnie leżał w tej trawie, był zupełnie niewidoczny.
To już mamy broń z amunicją stalono, scaloną. Dlaczego oni strzelają w powietrze? A to ze względu na to, żeby dać szansę obsłudze tego dyliżansu się poddać. Takich petard, petard używano, żeby straszyć konie. Problem ze, z wystraszeniem dobrze zrobionego konia jest taki, że one już się tych wystrzałów nie boją. To jest mniej więcej dwa lata w stajni przy myciu, czyszczeniu i karmieniu takiego konia. Przy nim, przy uchu się strzela z broni palnej, żeby on się przestał bać. Tak samo jest, jak się wyciągnie szablę, włócznie czy jakąkolwiek inną broń. Koń, który jest nieprzyzwyczajony, może się przestraszyć, bo jednak one mają szerokie bardzo pole widzenia. Aż kapelusz stracił. To dla państwa on stracił ten kapelusz. Piękne uderzenie prosto w nerkę. Jak widzicie, M M A to jest nic. Powinniśmy zrobić taką nową właśnie kategorię walk na, jedzo- na jadącym dyliżansie. A teraz śmiejmy się z niego razem! Haha! Ale śmiesznie, przeciągany jest. Jak państwo zaklaszczecie, to on uderzy w jakąś przeszkodę i będzie fajnie. Teraz trwają trudne negocjacje. Czy puszczą ich wolno? Żywym. Mogę cię, bracie, potem wymazać, bo to na YouTube idzie. Chyba że nie chcesz.
Mogę być.
Możesz być. No jest, ja mam teraz gadać. <laughs> Szanowni Państwo, brawa, jak pięknie stoją! To jest najgorszy przestępstwa, przestępca na świecie, tenże człowiek. Bo nie dość, że obrabował, to teraz jeździ po wioskach i się chwali. Panie Szymonie, oddaję mikrofon, bardzo serdecznie dziękuję.
czterysta.
Nie ma za co. Dziękuję. Ty poczekaj na mnie!
Hubert.
Macie te swoje linki. Bracia, jesteśmy teraz z Pawłem, jesteśmy już po robocie. Paweł jest zmęczony, bo ostatnie dwa tygodnie miałeś dużo, dużo tych, tych. Wczoraj Legnica była, dzisiaj było to.
Wczoraj była Legnica, wcześniej było stado ogierów Gniezno, także dwa tygodnie intensywnej pracy. I dzisiaj, tak jak Pan Bóg dał, będziemy w końcu od jutra mieli parę dni wolnego.
Parę dni wolnego. Powiedz mi, Paweł, jak w ogóle zacząłeś zabawę w te konie? Bo ogólnie my jesteśmy z konkurencji, nie? Ja jestem Blizzard od Bartka Godziemskiego. Kiedyś byliśmy kartelem, pamiętasz?
Gada o tej konkurencji to w ogóle jest bzdura, w ogóle go nie słuchajcie, bo to tak nie jest. Bo jesteśmy kolegami i, i to żadna konkurencja, bo jak będzie trzeba, czy Blizzard będzie potrzebował pomocy, czy my będziemy potrzebowali pomocy, to na pewno zadzwonimy po Blizzard i na pewno wiem, że oni nam pomogą.
Tak.
Także y, o żadnej konkurencji mi tutaj nie gadaj. A jak się zaczęło? Zaczęło się tak, że, że byłem z biednej rodziny, y, która I ojciec i matka y, y, mieszkaliśmy na wiosce y, z rodziny takiej gospodarskiej, gdzie były krowy, gdzie były świnie, gdzie były kury, gdzie były to y, zwierzęta. <clears throat> No i po prostu w pewnym momencie przyszło tak, że, e, e, że mój dziadek zachorował, niestety miał zawał. Ja miałem z dwanaście lat, nie miał kto pracować, zacząłem pracować w tym gospodarstwie tak bardzo intensywnie. No i tym bardziej pokochałem konie, zawsze kochałem konie i poszedłem w tym kierunku. Później była, później było technikum hodowli w Chojnowie, po technikum hodowli studium innej profesji, ale później znów szwadron kawalerii. No i tak to całe życie po prostu z końmi i z takimi wariatami jak tutaj oto ten mój kolega.
Dobra, powiedz mi tak. Bo życia takiego biurowego, zwykłej roboty, to ty w życiu się nie, nie, nie skalałeś się nigdy.
Nienawidzę. Nie, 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 nie. Mail jak do mnie przychodzi, to go odczytuję po czterech, pięciu tygodniach i później dowiaduję się, co tam się dzieje. Zawsze jest to taka ciężka praca, jak kiedyś. E, czyli wstawanie o godzinie szóstej, szóstej trzydzieści, e, stajnia, praca w stajni, praca przy koniach, no ale to jest to, co kochamy.
A propos pracy przy koniach. Obił mi się o uszy film, gdzie taki kolega, jakiś tam, nie pamiętam, mówił, że jakby była apokalipsa, to nie potrzebujesz samochodów, niczego, tylko bierzesz sobie konia, z tym koniem idziesz do lasu i koń sobie będzie jadł, nie potrzebuje paliwa. Mi się śmiać chciało, bo pracujemy, my się ile lat znamy, z dwadzieścia pięć lat się znamy, nie?
No, no, tak, dwadzieścia pięć lat, dobrze.
Więc ja odnoszę wrażenie, że to by nie wyglądało tak dobrze, aż jak kolega sobie wymyślił, że ten koń będzie sobie jadł trawkę, szczególnie zimą, nie? Bo tam jest wtedy dużo trawy. On będzie miał obozowisko, potem wsiada na konia i jedzie sobie gdzieś tam, nie? Powiedz mi, taka osoba, która nie ma do czynienia na co dzień z końmi, nie? Jakby sobie poradziła w terenie, gdyby znalazła konia, załóżmy w lesie po, po apokalipsie, nie?
W ogóle by sobie nie poradziła, w ogóle nie, przepraszam bardzo, ale nie chcę obrażać tego e, kolegi, który tak powiedział, bo do końca też nie znam tematu, ale e, na pewno jest to tak, że, no, że nie dałby sobie rady, bo niestety e, kochamy te konie, ale my musimy bardziej o nie zadbać i, e, niż o siebie, e, żeby nam służyły, żeby były naszymi przyjaciółmi i to nie jest tak, że przywiązujemy sobie konia do drzewa i on sobie coś tam zje, coś tam ten, coś tam zje, coś tam sobie zje, to może mieć za chwilę kolkę i będziemy dzwonić po weterynarza. To nie jest tak, musimy naprawdę o niego zadbać, o jego normy żywieniowe, e, o ruch, e, o to, żeby był naszym przyjacielem i to wspaniale się też przekładało. Bardzo pięknie się to przekładało kiedyś, bo ja cofnę się teraz jeszcze trzydzieści lat, jeżeli mogę, Krzysiu, trzydzieści lat, że Było to w ten sposób, że jeżeli jeździło się tymi końmi, pracowało się tak naprawdę więcej na roli. Czyli ja zawsze wspominam mojego jednego z dziadków Franciszka i jechaliśmy po tak zwaną zielonkę do krów. No to ten koń był zakładany, jechaliśmy, on sobie stawał, jadł sobie tą zielonkę, myśmy nakosili taki rząd dla bydła i było wio Baśka i Baśka pach, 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 pięć metrów podeszła, zatrzymała się i jadła dalej, bo wiedziała, że tylko tyle może przyjść. I to jest taka więź człowieka z koniem. I to, co ten pan mówił, to sobie niech sobie mówi, ale to jest takie coś, co naprawdę no jest śmieszne, nie? Bo, bo tu naprawdę trzeba zadbać o to zwierzę, a ono wtedy jest komunikatywne i ono wtedy też działa, działa, egzystuje z nami w symbiozie, tak jak po prostu chcemy.
Dobra, jest sytuacja, załóżmy, że znajdujemy na Dolnym Śląsku ropę naftową, nie? Amerykanie wprowadzają nam demokrację, więc drogi nie działają, nie ma prądu, nie ma radia, niczego.
No.
I jak ty byś o tego konia w terenie dbał? Załóżmy, że ci został ty, jesteś ty i koń.
No, na pewno przede wszystkim dbałbym o to, dlatego że, że jest moim, będzie moim współpracownikiem, moim przyjacielem. No to przede wszystkim dbałbym o to, żeby e, miał odpowiednio zapewniony pokarm, nie? Także nie jest to tak, że właśnie, że zawiąże się konia do drzewa i to nie, to no, <laughs> koza zje wszystko i ogon koniowi i ten.
To nie koza, nie?
Także na przykład przede wszystkim dbałbym y, o tego konia, żeby był odpowiednio odżywiony, bo jak będzie odpowiednio odżywiony, będzie miał siłę, będzie miał siłę, będzie mógł mnie nosić na grzbiecie, będzie mógł ze mną pracować, a ja pracując też będę egzystował.
Dobra, ale załóżmy, że nie masz dostępu do żarcia. No zobacz, przecież Tatarzy nas najeżdżali. Wczoraj żeście robili tego rekonstrukcję w Legnicy, nie?
Tak.
To co, oni wozili ze sobą paszę konno?
Nie, ale to były inne konie. Dzisiaj są inne czasy, bo też konie były wtedy, że tak powiem, mówiło się, że bachmat tatarski, bachmat, czyli koń niskiego wzrostu, który bardzo mało potrzebuje zjeść, a zawsze dobrze wygląda i pójdzie. Technika jazdy też robi swoje, dlatego że te, jeżeli odzwierciedl-, jeżeli mówimy teraz o dniu wczorajszym, czyli o jeździe tatarskiej, o mongolskiej, czyli tak zwany półsiad, który kiedyś wymyślili, to dlatego Tatarzy dla, przemieszczali bardzo długie odległości, ponieważ bardzo dobrze znali się na koniach i nie jeździli siedząc w siodle, tak jak ten system właśnie zachodni, zachodni czy westowy, tylko stali w siodle, a stojąc w...
Westowy. E, oni nie anglezowali, przepraszam.
nie anglezowali. Stali w siodle, I teraz tak, koń przednimi nogami utrzymuje równowagę, a zad i tylne nogi są jego motorem. I jeżeli stoimy na przednich nogach, to on sobie elegancko wtedy nawet odpoczywa w kłusie. Tego nauczyłem w wojsku się w szwadronie kawalerii.
Mhm.
Robert Woronowicz, yy, rotmistrz, uczył nas właśnie takich rzeczy.
Rozumiem. Czyli y, biorąc pod uwagę, jakby teraz coś się stało, to masz chociaż jednego konia w, u siebie, bo ty masz dwadzieścia koni teraz, nie?
dwadzieścia, no stoją za nami, tak.
No, no. Wziąłbyś któregoś w teren, załóżmy na pół roku?
Tak, tak.
I przeżyłby bez paszy?
Znaczy coś musi jeść, tak jak człowiek musi coś zjeść, tak samo koń musi coś zjeść, ale, ale no nie no.
No. W dzisiejszych czasach, co byś zamiast konia wziął, jakbyś był sam w lesie, uciekał, nie wiem, przed demokracją.
No. Ja myślę, że jakbym był sam w lesie, to szedłem tak, <laughs> że po prostu byłbym sam jak partyzant.
No, Rozumiem. To tyle. Teraz, kiedy masz następną robotę?
Tak bym to zrobił.
Gdzie cię można zobaczyć?
Już za tydzień, już za tydzień możecie nas zobaczyć na Pomorzu.
Na Zamku Olsztyn tam coś może być.
Nie, nie, na Olsztyn nie. Mieszko pierwszy to jest te, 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 te.
A, z Lutomem coś będziecie robić?
Nie, nie, nie.
Nie z Lutomem?
Z Lutomem nie.
Pozdrawiamy Lutoma.
<laughs> Pozdrawiamy Lutoma. Pamiętaj, że musisz oddać mi kasę.
<laughs> No.
<laughs>
No. Czyli co, szczęśliwy jesteś bardzo, że nie musiałeś spędzać życia jako na przykład sprzedawca fotowoltaiki. Do, nic nie mam do sprzedawców fotowoltaiki, ale na przykład wolisz robić to, co robisz, tak? Bardziej swobodny jesteś?
To znaczy jest, jest tak, że jest tak, że po prostu e, robię to, co lubię, ale każdy, i każdy, kto co robi, co lubi, niby nie robi nic.
Czy masz więcej roboty z tym?
E, Ale prawda jest taka, że i tak w pewnym momencie jesteś tam zmęczony, bo jeżeli codziennie tam ileś dni są te pokazy i tak dalej, te wyjazdy, e, to jest fajne, ta jazda konna, dzisiaj jesteś w takiej inscenizacji, jutro w takiej, dzisiaj robisz West, jutro robisz Tatarów, inny dzień robisz tam coś z siedemnastego wieku, cały czas jesteś z tymi końmi, ze zwierzętami, które kochasz, gdzie się wykształciłem i tak dalej. Ale tak jak wszędzie, w pewnym momencie przychodzi taki moment, że czasami też jesteś zmęczony i trzeba sobie odpocząć, bo też wiadomo, że jest rodzina, są dzieci i, i tak naprawdę to jest priorytetne, bo naprawdę to, d, d, dlatego to, to robimy, nie?
No. No.
Chris, dzięki.
<laughs>
Mój przyjaciel.